Chyba jestem. Witajcie, moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o czymś, co tak naprawdę czym chyba bliżej wydarzenia, tym mocniej odczuwam. A mam prawo o tym mówić. Ja, proszę Państwa, 2020 rok to był. To był wrzesień, kiedy po raz pierwszy powiedziałem, że Ukraina zapłacze, że będzie w 2022 roku W na Ukrainie, że słowo na literę W będziemy odmieniać przez wszystkie przypadki. Ja nie zapomnę, kiedy mówiłem od lipca bardzo intensywnie, aż po wrzesień 2021, że będziemy mieć do lipca 2021, od 2020 roku, że będziemy mieć wojnę hybrydową przy naszych wschodnich granicach z Białorusią, że słowo na literę W będziemy odmieniać przez wszystkie przypadki, że powstanie ustawa o obronie ojczyzny. Mówiłem, proszę Państwa, o tym, że będzie trzeba naprawdę zastanowić się nad swoją przyszłością i nad naszym bezpieczeństwem. Że później przyjdzie szybko czas na Ukrainę, bo to, co się dzieje przy naszej polsko-białoruskiej granicy, to jest preludium do tego, co zadzieje się na Ukrainie. Coś, co ma nas zniechęcić do pomocy uchodźcom wojennym z Ukrainy. Stąd pojawili się na Białorusi uchodźcy po prostu z różnych krajów, które zwoził Łukaszenka do Mińska, a następnie pod polsko-białoruską granicę. Chciał nas zniechęcić do przybyszy. No i tak się zdarzyło właśnie, że 24 luty przyszedł 2022 i wybuchła rzeczywiście w lutym, jak przepowiadałem, wojna na Ukrainie. Mówiłem, że nie będzie pieniędzy na KPO. Tu jest na kanale olbrzymia sprawdzalność. Pomimo tego, że ten kanał jest pewnego rodzaju solą wokół obecnie rządzącym, bo przecież przez 8 lat to Jasnowidz inny z Człuchowa cieszył się dużym wsparciem rządzących i cieszył się ich usłużnością. Zresztą Ator i on mówili o tym, że minister, wicepremier Sasin powiedział, że w Polsce może być tylko jeden jasnowidz, Krzysztof Jackowski. Cieszyli się z tego na kanale. Jakoś dziwnie wtedy ten jasnowidz, o którym wspominam, nie przewidział tego, że Sasin ileś tam milionów czy miliardów złotych, prawda, zużyje i straci z polskiego budżetu. No ale tak to już jest. Proszę Państwa, mam nadzieję, że wiele się zmieni, ale nie o tym. Tylko mówię o tym dlatego, żeby podkreślić Państwu, że Ja mam prawo ostrzegać. Bardzo usilnie chcę mówić o tym, że to, co ja powiedziałem, że Ukraina zapłacze, zrealizowało się w całym wymiarze wojny, która się dzieje na Ukrainie. Ale mówiłem całkiem niedawno, że świat wstrzyma oddech. Mówiłem o tym prawie półtora roku temu, pierwszy raz i bardzo często powtarzam. I tak, proszę Państwa, jest. Świat wstrzymał oddech po tym, co stało się w Nowej Kachowce, czyli po wysadzeniu tamy przy elektrowni wodnej na Nowej Kachowce, po tym rozlaniu się wody, której wysokość sięga aż po dachy wielu dziesiątek tysięcy domów na Ukrainie. Giną zwierzęta, giną ludzie, nie będą mieli ludzie do czego wracać, dlatego że no po prostu woda zabrała im wszystko. Nie dość, że okupant zrujnował im życie, to jeszcze woda zabrała im resztki nadziei. Ale nie poddają się. Proszę Państwa, lecz te moje słowa, że świat wstrzyma oddech, nie zrealizowały się jeszcze w 100% w pełnym wymiarze jeszcze. Ja już na moim kanale mam ponad 10 filmów, może i więcej, dużo więcej, na temat tego, że przewiduję, że Putin wykorzysta na Ukrainie, kiedy jeszcze nikt o tym nie mówił, ja o tym wspominałem, wykorzysta na Ukrainie taktyczną broń jądrową. Proszę Państwa, 6-7 lipca to są takie daty, kiedy Putin wczoraj stwierdził, że już będą na Białorusi znajdować się rakiety taktycznej broni jądrowej. Już będą się znajdować, a swoimi możliwościami one tak naprawdę obejmują cały obszar Polski, prawie cały obszar Ukrainy, wiele krajów Europy Środkowej i Wschodniej. I to jest, proszę Państwa, bardzo dojmujące. Ja myślę, że nie trzeba nam się lękać, nie trzeba nam, proszę Państwa, nadmiernie myśleć w strachu, ale trzeba z przyzwoitości pomyśleć sobie o tym, Co stałoby się, gdyby Putin takie coś na Ukrainie wykorzystał? Ja to w wielu moich filmach mówiłem. Bardzo mocno czuję, proszę Państwa, że do pewnego kulminacyjnego wydarzenia się zbliżamy. Są naciski bowiem na Władimira Putina, znajdujące się na samym Kremlu, ale i także w okręgu kremlowskim, naciski wierchuszki bardzo bogatych i wpływowych rosyjskich ludzi, którzy chcą już zakończenia wojny, a przede wszystkim społeczeństwo. Społeczeństwo rosyjskie, które miało cały czas wtłaczane, że jest wielkie, mocarstwowe, imperialistyczne, silne. Społeczeństwo, które cały czas wierzyło w to, że armia rosyjska jest taka olbrzymia. Zresztą, proszę Państwa, według danych NATO jeszcze do stycznia 2022, kiedy zaczęła się wojna na Ukrainie, to były dane, które mówiły, że armia rosyjska jest drugą armią świata. A jednak Ukraina daje radę i cały świat daje radę. Chcę Państwu powiedzieć, że Putin jest tak mocno naciskany poprzez tych bogatych ludzi, własne społeczeństwo, że albo odniesie spektakularny sukces jego armia pod jego przewodnictwem, albo, proszę Państwa, będzie musiał poddać się i podpisać jakieś ugody pokojowe. Ale Putin nie chce się poddać. Putin nie ma zamiaru się poddać, ale nie jest to człowiek tej kategorii z różnych punktów widzenia, także z punktu widzenia psychologicznego. Po prostu dyktatorzy nie mają tego we krwi. Ludzie, którzy mają wielkie ego, mają wielkie aspiracje, myślą o odbudowaniu Rosji imperialistycznej, wierząc, że Rosja jest wsiegda, czyli jest wszędzie, jak to powiedział Putin. Tacy ludzie się nie poddają, cokolwiek by się nie działo. Dlatego on, znajdując się w takiej, a nie innej sytuacji, a będąc człowiekiem nieobliczalnym, wiem, że samoistnie zrealizuje moją myśl, kiedy to wiele, wiele razy na tym kanale mówię. Ukraina zapłacze, to raz, i dwa, świat wstrzyma oddech. Obawiam się, że Putin, chcąc wielkiej radości we własnym społeczeństwie, a zbliżają się wybory w Rosji, będzie musiał coś własnemu społeczeństwu pokazać. On, kiedy została wysadzona nowa Kachowka Tatama na Nowej Kachówce, kiedy cały świat płacze, kiedy cały świat jednoczy się, solidaryzuje z Ukraińcami, otrzymuje komunikat zwrotny od własnego społeczeństwa, które bije mu brawo i cieszy się. Jego sondaże wzrastają, bo to są, proszę Państwa, wymierne według nich jakieś efekty pozytywne. W związku z tym Putin pójdzie dalej. I dzisiaj w czasie audycji na żywo, wyjątkowo, bo zawsze robiłem o 18:30 ostatnim czasem, dzisiaj zrobię troszeczkę później. Pozwólcie mi, zrobię tak między godziną, spotkajmy się między, zobaczę jeszcze konkretnie, no śledźcie kanał między godziną 20 a 21. Zrobię, proszę Państwa, audycję, gdzie będę chciał opowiedzieć Wam, jak to będzie miesiąc po miesiącu. Zrobię wizję na żywo, miesiąc po miesiącu, na tym froncie ukraińskim, na tym froncie rosyjsko-ukraińskim, na Ukrainie. Zobaczę czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I może przyjdzie ta myśl, może przyjdzie to światło, może przyjdzie ten obraz w trakcie wizji, który pokaże, w którym konkretnie miesiącu Putin dokona tego, czego boję się od 2 lat. Prawdziwy jasnowidz to człowiek, który wiele rzeczy odczuwa do przodu. Wiecie, to nie jest tak, moi kochani, że ja mówię, że jestem prawdziwym jasnowidzem w kontrapunkcie do tego nieprawdziwego. To też, ale to nie o to chodzi. Ja chcę Państwu pokazać, na czym polega prawdziwe jasnowidzenie. Myślę, że wiele krzywdy zrobiono na tym polskim podwórku jasnowidzenia. Krzywda ta była podbudowana tym, żeby mnie zniszczyć. Jednocześnie skrzywdzono was. Dlatego, że ci, którzy mieli możliwość i mają możliwość, bo mieli przez te 8 lat rządów PiSu dostęp do mediów, wielką promocję pisowskich służb i ich pomoc w tworzeniu filmów, dostarczano informacje różnego rodzaju i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie naprawdę mogli was nauczyć. Myślę tu o konkretnym człowieku, nauczyć, pokazać, czym jest jasnowidzenie, jak odróżnić jasnowidzenie od mediumizmu, jak odróżnić... Myślę, że dokonano tu gwałtu Nad prawdą, nad tym, czym jest jasnowidzenie. Jasnowidz, kiedy zobaczcie, czy można uznać kogoś za prawdziwego jasnowidza, jeżeli wiem, że będzie wojna na Ukrainie, 2014 rok i ktoś mówi, Putin jest demokratą, Polsce i Ukrainie nic nie zagraża, mówi to dla faktu, na 7 dni przed pierwszą agresją rosyjską nad Ukrainę, nie czuje nic. A przecież z tym przyszła śmierć, cierpienie ludzi. Przyszły bardzo złe rzeczy. Tę energię się czuje. Czuje się naprawdę na zaś. Przychodzi styczeń 2022, jasnowidz powinien grzmieć, mówić, zaraz będzie wojna na Ukrainie, zaraz coś się zadzieje. Czuć nawet na rok do przodu, mówić Ukraina, tak jak ja, Ukraina zapłacze. Nie było tego, wręcz przeciwnie. Jakieś bzdury wyssane z palca i głaskanie Putina. Robienie z niego po prostu jakiegoś, nie wiem, mówienie nawet, że jest się jego przyjacielem, że czuje pozytywną energię. Coś strasznego. To pokazuje, że nie mamy do czynienia z jasnowidzem. Mówię to z całą odpowiedzialnością. A ja, proszę Państwa, dlaczego o tym mówię? Bo ja czuję, że coś się na Ukrainie wydarzy. Że to jest rok taki, w którym naprawdę Putin chce zakończenia wojny, bo on widzi straty z każdej strony, a z drugiej strony nie widzi efektów. A społeczeństwo i wierchuszka rosyjska domaga się efektów. Putin sięgnie po broń, którą ma, po to, aby powiedzieć światu, nie z Zełenskim rozmawiajcie, nie z Ukrainą rozmawiajcie, którą zniszczyłem, która jest zniszczona gospodarczo, ekonomicznie, finansowo, a której nadmiernie pomagacie. Tylko rozmawiajcie ze mną, z Władimirem Putinem, bo ja jestem szefem państwa, który posiada broń atomową. Jak widzicie, ja nie boję się z niej skorzystać. Co ciekawe i co bardzo istotne, sięgnięcie przez Putina w XXI, XXI wieku po broń taką masowego rażenia jest otwarciem nowego rozdziału, będzie otwarciem nowego rozdziału w historii świata. Otóż wiele krajów, które mają takich dyktatorów, imperialistów i ludzi, którzy mają wysokie ego, może pomyśleć sobie, aha, ja też mam takie głowice, a zresztą nawet jeżeli nie mam, to mogę jako państwo Związku Białorusi i Rosji z Biru dogadać się z Putinem i albo od niego kupić, albo pozyskać w jakimś inny sposób taką bombkę. I mogę swoich sąsiadów obok, którzy ze mną się konfliktują, jakiś kraj, zastraszyć, że skoro Rosja to zrobiła, ja też to zrobię. I proszę Państwa, może się okazać, że my wchodzimy w taki etap samozagłady świata. Wy sobie nie zdajecie sprawy. Ja jako jasnowidz myślę o tym, proszę Państwa. Myślę o takich poważnych rzeczach, tak?
Jest to dla mnie dojmujące, jest to dla mnie bardzo smutne, że nadchodzi taki moment w historii świata, kiedy trzeba sobie te pytania postawić. Dlatego dzisiaj między godziną 20 a 21, śledźcie, kiedy będzie. Nie chcę tutaj mówić konkretnej godziny, bo jest weekend, tak? Różne sytuacje. Ja dzisiaj, proszę Państwa, wieszałem domki. No, zaraz Wam pokażę. Wezmę kamerkę. Idziemy. Wieszałem, proszę Państwa, domki dla owadów, a nie tylko dla owadów, bo oj, oj, zaraz Wam pokażę tutaj domki dla ptaków. O, widzicie? W tym miejscu domek dla ptaków z jednej strony i tak dalej, ale także i dla owadów. O, widzicie? Tu są dla owadów. Jest co robić, jest co robić, moi drodzy. Dlatego trudno mi powiedzieć, o której godzinie się spotkamy, ale spotkamy się między 20 a 21. Chcę to z siebie wyrzucić, chcę zrobić tę wizję, powtarzam, na czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Co będzie na froncie ukraińskim. Postaram się powiedzieć wszystko, co zobaczę, zgodnie z duchem odpowiedzialności. Szanowni, do zobaczenia dzisiaj. Nie zawiedźcie swoją obecnością. Ja wiele razy prosiłem Państwa o liczne komentarze na tym kanale. Taka trudność jest, żeby napisać po 10 komentarzy. Taka trudność jest, żeby mi dać 1000 komentarzy. Czy naprawdę jest jakieś dziwne założenie, że u mnie nie może, musi być tylko połowa tego, co ma facet, który nie mówił nigdy o wojnie, który wspierał Jasnowidza, który wspierał Putina? On ma 1000, to ja muszę mieć zawsze o połowę mniej? No taka jest dziwna reguła. Proszę Państwa, postawcie się na moim miejscu. Jeżeli ktoś wie, że jest bardzo dobry w tym, co robi, a nie jest doceniony, no to czas zastanowić się po prostu, co w trawie piszczy. Ja myślę, że wszystko zależy od Was. W Was jest potencjał, są możliwości. Ruszajcie do przodu, pomagajcie, bo tak naprawdę pomagając w rozwoju tego kanału, pomagacie też sobie. Musicie to zrozumieć, tak? Pomagacie też sobie, bo tutaj się dowiadujecie, jaka jest przyszłość. No zwróćcie uwagę, no ci, którzy jesteście tam na tamtym kanale, ile moich wizji było podbieranych i tylko i ktoś sobie je przypisywał. To jest cała masa, tak?
A ci, którzy mają taką możliwość, żeby mnie zapromować, na razie milczą, bo się obawiają władzy. Zobaczymy, co będzie dalej. Proszę Państwa, między 20 a 21 do zobaczenia dzisiaj. Powtarzam, wizje bardzo poważne, bo będę rozmawiał z Wami na temat tego, co będzie na froncie ukraińskim czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. To chcę pokazać. To jest niezmiernie istotne dla Polski, dla Europy, dla świata, bo myślę, że wchodzimy powoli w nowy rozdział rzeczywistości, przed którym od 2 lat ostrzegam. Życzę Państwu miłego zobaczenia wieczorem, no a ja wracam do różnego rodzaju obowiązków. Chociaż muszę Państwu powiedzieć, że moim podstawowym teraz pierwszym obowiązkiem będzie dać moim kotom obiad, no taki popołudniowy. Cześć.